W drugim odcinku podsumowania wiosennej edycji projektu Ochota na Teatr porozmawiamy o spektaklach, które obejrzeliśmy podczas y, tych kilku miesięcy. Obejrzeliśmy cztery spektakle. Były to Opowieść zimowa w reżyserii Pameli Leończyk w Teatrze Powszechnym, Po tamtej stronie jeziora w reżyserii Marcina Wierzchowskiego w Teatrze Ochoty, Orfeusz w reżyserii Anny Smolar w T R Warszawa oraz Gdybym cię nie poznał w reżyserii Jarosława Tumidajskiego w Teatrze Współczesnym w Warszawie. Nazywam się Karina Krystosiak, jestem pedagogzką teatru i prezeską Fundacji Seniorwizacja. Prowadziłam warsztaty po spektaklu, a teraz poprowadzę rozmowę dotyczącą obejrzanych spektakli. Zapraszam do jej wysłuchania. Jestem ciekawa, który spektakl wniósł do waszego życia najwięcej, który wam się najbardziej podobał, jakie macie przemyślenia na temat tych spektakli. Ja wiem, że nie wszyscy obejrzeli wszystko, no, więc jakby mam tą świadomość.
Mhm.
Natomiast no, takie mam pytanie do was.
Zdecydowanie Opowieść zimowa. Zresztą pamiętam naszą dyskusję po tym spektaklu.
Ja nie byłam.
Była bardzo gorąca, bardzo długa, bardzo, bardzo interesująca. A więc to był spektakl, który dostarczył mi sporo przemyśleń.
Czyli Opowieść zimowa.
Opowieść zimowa w Teatrze Powszechnym, który jest dla mnie znakomitym przykładem. Oglądając inscenizację, zanurzałam się w historię, która, choć zakorzeniona w realiach szekspirowskiego świata, mówi o rzeczach boleśnie aktualnych, o nieporozumieniach, zazdrości, dumie, zerwanych więziach i tęsknocie za pojednaniem. Dla mnie teatr to możliwość spojrzenia z dystansu na własne życie. W opowieści zimowej widzę rodzinę rozdrapaną przez nieufność i brak rozmowy. Król Leontes, zaślepiony zazdrością, niszczy wszystko, co kocha. I dopiero po latach, przez stratę i cierpienie, dojrzewa do tego, by spróbować odbudować relacje. Czy nie jest to uniwersalna historia? Ilu z nas doświadczyło momentów, w których słowa padały za ostre, decyzje zapadały za szybko, a potem pozostało już tylko milczenie i żal.
Teatr pozwala mi się przyjrzeć nie z pozycji osądzającego, ale współodczuwającego. Patrząc na sceniczne losy bohaterów, zaczynam dostrzegać własne błędy i własne pragnienia. Każdy chce być szczęśliwy, choć popełnia błędy, tak jak ja. I choć nie zawsze potrafię rozmawiać, mam szansę zobaczyć, jak ta rozmowa mogłaby wyglądać. Z empatią, ze zrozumieniem, z gotowością do przebaczenia. I tak opowieść zimowa w Powszechnym stała się nie tylko historią o królu i królowej, ale o mnie, o tobie, o rodzinach, o miłościach, o błędach.
Świetna gra aktorska, co jest dla mnie bardzo, bardzo cenne. I jakieś proste takie zabiegi teatralne, y, reżyserskie, które bardzo sobie cenię. To jest dla mnie no, wartość każdego spektaklu. Jeżeli y, reżyser w jakiś ciekawy, interesujący sposób y, organizuje no i przestrzeń i, i, i ma jakieś takie interesujące, ciekawe pomysły. No i sam temat przecież niezwykle interesujący. No cóż, cóż, cóż na tym świecie bardziej ciekawego niż zdrada, niż, niż miłość, niż to, co tam się dzieje między kobietami a mężczyznami, albo o, dobra, albo między kobietami tylko, albo tylko między mężczyznami. Mm. No i świetny tekst. To jest dla mnie podstawa teatru. Świetny tekst, dobre aktorstwo, które polega w moim rozumieniu na tym, że aktor swoją kreacją przybliża tekst odbiorcy. Moim zdaniem aktor nie jest po to, żeby zaciemniać, ale właśnie po to, żeby tłumaczyć tekst.
Mhm.
Czyli musi tak go powiedzieć, aby stał się bardziej zrozumiały dla przeciętnego widza. Słowo jest niezwykle ważne.
Ja byłam na dwóch, ja byłam na Orfeuszu i na Gdybym cię nie poznał i tak.
Mhm.
Bardzo byłam ciekawa tego właśnie, Gdybym cię nie poznał, bo czytałam książkę, byłam ciekawa, jak oni to prowadzą. No ale niestety miejsce było fatalne, więc nie odebrałam tak jak trzeba tej, tej sztuki, bo się na tym skupiałam. Ale z kolei byłam na Orfeuszu. Spektakl mi się podobał bardzo, bo tam było tyle różnych wątków. Poza tym mieliśmy warsztaty chyba po tym spektaklu.
Tak.
Po każdym były.
A no po każdym. I, no, i było naprawdę, naprawdę bardzo mi się ten spektakl podobał.
I, i te i aktorzy grali doskonale, przebierali się w trakcie na scenie. I ta lalka była nie, niesamowita, którą animowali.
I najbardziej mi się podobało Gdybym cię nie poznał. To mi się podobało, bo oglądałem film i byłem, cie, byłem ciekawy, jak pokażą to przedstawienie. No i powiem, że pokazali to, co mogli, no. A i no było to fajne. Mi się podobało. No ale też doszedłem do wniosku, że czasu się nie da cofnąć i to, co się zrobiło, też się nie cofnie.
Jakieś straszne sumy.
Mnie tam opowieść zimowa się za bardzo nie podobała, bo były wątki teraźniejsze, czyli było to, co kiedyś, czyli starożytne i były wątki teraźniejsze. Dla mnie to jest taki, kurczę, bez sensu. Albo gracie, kurczę, starego Szekspira, albo grajcie nowego Szekspira w nowej wersji.
A, a ja się z tobą nie zgodzę, Sławku, pozwolisz. Ponieważ y, ten, te wszystkie dzieła, a szczególnie Szekspir, który był, no Boże, no, geniuszem to za mało powiedzieć, ja nie wiem, jak to go nazwać. Y, wystawiane już były tak, tak, tak wiele razy, a twórcy teatralni i w ogóle twórcy i każdy człowiek może sobie z, z takiego dzieła mm, czerpać inspirację do jakichś swoich przemyśleń. I dla mnie to było właśnie bardzo cenne, że e, genialny Szekspir e, pokazany tu został, e, połączony, ta historia e, dawna została połączona ze współczesnością i że, że ten stary, cudowny Szekspir się absolutnie nie starzeje, że zawsze będzie aktualny, bo ponieważ w genialny sposób poruszał s-, s-, sprawy, które są dla człowieka zawsze istotne.
Mhm.
To tak jak Kochanowski. E, tyle lat przed tym, zanim my przyszliśmy na świat, napisał o żałobie wszystko w swoich trenach.
Mhm. Po córce, no.
I, i my pięćset lat po, po jego, po, po, po nim, sześćset lat po nim przeżywamy dokładnie to samo, co ten opisany przez niego pięknie łkający ojciec.
Wielkiśmy uczyniła.
Także ja, ja strasznie bardzo to cenię, kiedy mm, dawne dzieła, naj, naj, najznakomitsze, y, znajdują Głos we współczesności. Ja to bardzo cenię.
Tak. No ale to jeszcze chyba rola, rola reżysera, że potrafi dogrzebać się do takich wartości e, i, a, no i mm, wspomóc aktorów w tym, żeby, żeby to w, no, w tak piękny sposób nam pokazali.
Mhm.
Może też nie do końca reżysera, ale też autora tekstu, czyli dramatopisarza, dramaturga lub, dra- lub dramaturżki, która skleca i robi adaptację, żeby znaleźć odpowiedni sposób, nowy sposób wyrazu i opowiedzenia tej samej historii, która była opowiedziana już wielokrotnie.
No też.
Ja byłam na czterech spektaklach.
Wow.
Każdy mi się podobał. Każdy. I no, troszkę tutaj powiem, że, że ja się widocznie czuję młodo w tym wypadku, bo mi nie przeszkadzają żadne warunki. Czy duszno, czy, czy, czy jakieś tam światła, czy coś. Ja siedzę jak zaczarowana, chłonę, biorę dla siebie dużo moim zdaniem, bo mam potem jeszcze jak wychodzę i jeszcze po kilku dniach, to też jeszcze mam dużo tych y, miłych wspomnień, y, refleksji, które sobie jeszcze tak właśnie to przetrawiam. Oczywiście y, nie możemy zapomnieć, że, że te właśnie y, rozmowy, na które potem po kilku dniach się spotykamy i rozmawiamy o teatrze, to też są bardzo cenne. Wszyscy raczej, co, jak się spotykamy, to, to są zadowoleni, że mogą właśnie się wyrazić, zobaczyć, że na przykład tu koleżanka czy kolega myśli podobnie, albo dlaczego akurat na to coś zauważył, czego my w tej chwili nie widzieliśmy i przyznajemy rację, że tak, że to też jest fajne.
Tak.
Także no i chodzenie do teatru i, i, i to jest dla mnie, znaczy nie znam się, nie mogę powiedzieć, że, że jestem, yy, znam aktorów, yy, znam sposoby pisania scenariusza i tak dalej. Ja tak intuicyjnie to yy, odbieram, ale mam naprawdę dużo frajdy z tego powodu.
Ja widziałam wszystkie przedstawienia. Znakomity jest Orfeusz i chyba najdłużej mi jakby tam w głowie został, no bo każdy ma te swoje Eurydyki w różnych wymiarach. No i, no i to było takie zderzenie tych moich Eurydyk jakby z tą wizualizacją na scenie. Proste środki, a scenografia Też prowadzenie lalki, znaczy w ogóle użycie lalki w spektaklu i prowadzenie tej lalki było genialne dla mnie.
No.
Było to dla mnie coś nowego, no bo zawsze teatr lalkowy to taki teatr dla dzieci, więc też troszeczkę byłam taka przeniesiona w ten, w ten teatr dla, dla dzieci.
Tak się nam wydaje.
No i, no i znakomita gra aktorów. I ten spektakl mnie kupił absolutnie.
Ja też byłam na wszystkich czterech teatrach, tych spektaklach, na tym Gdybym cię nie poznał też byłam, ale właśnie nie pamiętam jednego. Pamiętam dobrze trzy, a nie pamiętam czwartego. Pamiętam właśnie Gdybym cię to nie poznał, to, to był ostatni dzień właśnie. I ja wiem, trochę mi się dłużyło jednak.
Mhm.
Teraz opowieść zimowa, no to ja po prostu uznałam, że to jest masakra Szekspira. <laughs> Eurydyka. Eurydyka mi się podobała, z tym, że na początku, na początku może nie, ale później właśnie, później właśnie im, im, im dłużej trwało, tym bardziej się wczuwałam i właśnie zaczynałam też przeżywać swoje właśnie różne sytuacje.
Orfeusz.
<clears throat> I
I było jeszcze po tamtej stronie jeziora w Teatrze Ochoty.
po tamtej stronie jeziora, aha, to tak, to po prostu z kolei gra aktorów mi się podobała. Młodzi ludzie bardzo dobrze grali, tylko że mi jako historykowi to pewne fakty się jakoś nie zgadzały, więc to mi to tak.
Mhm. Chciałabym wrócić też do warsztatów, które, które były w, na wiosnę, czyli o interpretacji teatru z Katarzyną Niedurny i Piotrem Morawskim oraz te po spektaklach. I chciałam się Was zapytać, no, czym one dla Was były? No, czy pomogły Wam odczytać oraz zinterpretować spektakle? Czy, czy były dla Was pomocne?
Dla mnie bardzo. A jeszcze ja taką przy okazji, przez przypadek wzięłam, nie pamiętam jaką gazetę. Zresztą ja czytam Newsweeka tylko i Wyborczą czasami. I tam było o teatrze, że szczególną wartość ma przedstawienie, jak po przedstawieniu są warsztaty. I że wtedy te komórki nam się jakoś tak rozwijają, tam się, ja sobie myślę, o matko, jak dobrze, że ja mam te warsztaty, to mi się tam te komórki rozwijają. Ja bardzo lubię, jak po spektaklu są warsztaty. I to idealnie jakby było tego samego od razu dnia albo następnego. Bo tak jak mówi, bo tak jak tu koleżanka mówiła, wtedy człowiek właśnie się... A, a ten zobaczył to, a ten zobaczył tamto, a ten, a ja tego nie zauważyłam, to mi się to nie podobało i mu się podobało. Dlaczego się mu to podobało, jak mi się nie podobało? I człowiek zaczyna sobie doszukiwać. Ja bardzo lubię. Pamiętam na przykład warsztat, to była sztuka chyba na jesieni, Tęsknica. To mieliśmy od razu po przedstawieniu warsztat. W, chyba w Powszechnym.
Powszechny.
Jeju, jaka to była piękne, tak samo jak po powrót do Reims. Też mieliśmy od razu po spektaklu i wtedy te emocje w nas. O matko kochana, jakie to było genialne. Bardzo, bardzo. Ja to lubię warsztaty, jak my coś robimy. Jak tam... No oprócz wypowiedzi, to jeszcze jak coś robimy, jak się tam dzielimy na grupy, czy jak coś przyklejamy, o tak jak te, po tej tęsknicy było, czy wypowiadamy się na ten temat.
No to jak...
Nie lubię, jak staje ktoś yy, i nam wykłada. To tego nie lubię.
Tak, bo to było z Piotrem, nie?
Tego nie lubię. Tego nie lubię.
Mieliśmy, mieliśmy, że jedna osoba była reżyserem, druga była aktorką, trzecia jakąś sprawą administracyjnym i to ten...
To. Tak, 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 tak. To było bardzo fajne, bardzo.
Podobały mi się warsztaty ostatnie, te Gdybym cię nie poznał. Te, te, tą planszę, jak żeśmy rysowali tą oś czasu, no.
Oś czasu.
To mi się podobało. No. Każdy miał coś dla siebie. Coś mógł powiedzieć, pisać rok.
Znaczy ja wiem, co masz na myśli. Ważne wydarzenie, które miało miejsce, ale gdyby się nie wydarzyło, bądź wydarzyłoby
Ważne wydarzenia. Tak.
Aha.
się w inny sposób, w którą stronę poszłyby nasze losy?
No właśnie, to...
Czy, czy tak jak zadziało się do tej pory, czy też zupełnie inaczej?
No.
Mieliśmy w międzyczasie wykład o Szekspirze z profesorem Komorowskim, Czarci Rosół, czyli Kuchnia Szkocka.
Profesora Komorowskiego kochamy wszyscy. Chciałam powiedzieć wszystkie, ale wszyscy, dlatego że panowie też są w naszej grupie. Jest genialnym, cudownym, wspaniałym człowiekiem, który maluje nam świat inny, świat szekspirowski. Potrafi tak przekazywać informacje i ciekawą wiedzę w tak obrazowy sposób. Po prostu jesteśmy zaczarowani. Jest naprawdę wyjątkowym, bardzo spokojnym, stonowanym człowiekiem, który jest po prostu kopalnią wiedzy i widać, jak on wydobywa z siebie, maluje jak pejzaż tę historię w bardzo ciekawy sposób, z wiedzą dogłębną. Tu akurat w tym Czarcim Rosole o truciznach, o ziołach, o historii, o gadach. W ogóle to jest cudowne. Warsztaty są świetne, jeśli chodzi o wiedzę i po prostu chłonę to.
Na koniec tej części podsumowania mam jeszcze jedno ostatnie pytanie. Co sądzicie o doborze spektakli?
Być, być może.
Ukłon w stronę Kariny robię. Jestem jej bardzo wdzięczna za to, jakie ona sztuki nam oferuje i nie zawiodłam się ani razu.
Wybiera.
Właśnie, że bardziej refleksyjny, bardziej, a nie takie, że mi palcem pokazują, tu się zaśmiej i tu, i tu, i tam. I to akurat właśnie w teatrze nie lubię. Znaczy to dla mnie, no, no nie, no to, to nie, nie jest dla mnie właśnie teatr odpowiedni, o tak to powiem. A, a te wszystkie sztuki, które oglądałam, to, to właśnie były dla mnie.
Dobór jest genialny. Dlaczego? Dlatego, że w Warszawie dzieje się tak dużo na scenach teatralnych, jest tyle teatrów, tak różnych, impresaryjnych, nowoczesnych, eksperymentalnych. Naprawdę trudno się w tym pozbierać, a już wiem, jaki spektakl mi odpowiada, co bym chciała zobaczyć i dla mnie ten dobór jest idealny. Mogę spokojnie, wiem, że to jest pozycja, której nie będę czuła, że zmarnowałam czas, nie będę chciała wyjść, nie będę czuła się obrażona czy oburzona. To są spektakle, które trafiają w mój gust, no nie chcę powie- powiedzieć poziom wyrobienia teatralnego i mi odpowiadają. I po prostu idę, teraz już idę jak w dym.
W kolejnym odcinku porozmawiamy o dostępności teatru oraz o informowaniu o treściach wrażliwych w spektaklu. Projekt Ochota na Teatr finansowany jest z budżetu Miasta Stołecznego Warszawy, dzielnicy Ochota.